Dobra. To musi teraz upomnieć. Tam gdzieś jak te trzcinki tu są, tak podejrzewam. 70 metrów przy krzakach. Oczywiście, no, ale to dlatego się będziemy przestawiać, nie? Wrak jest to prawdopodobnie parowy holownik, który zatonął w latach 50. Znajduje się na głębokości około 8 metrów. Jesteśmy zaskoczeni jego wielkością, która wynosi gdzieś około 18 metrów i stanem zachowania. Widać ewidentnie cały kadłub oraz nadbudówki. Wszystko to wygląda bardzo, bardzo ciekawie. Jest to kolejna jakby jednostka związana z miastem Szczecin, z portem szczecińskim. Mamy nadzieję, że jest w dobrym stanie. Jesteśmy na Jeziorze Dąbskim. Szykujemy się teraz na wypłynięcie na wrak holownika parowego, który tutaj jest zatopiony i który znaleźliśmy parę tygodni temu. Jesteśmy bardzo ciekawi, jak wrak wygląda, jak bardzo jest zakopany w mule, jego stan, czy pozwala na wyjęcie go i rozpoczęcie prac wydobywczych. W jakim stanie są blachy, w jakim stanie są nadbudówki, czy bardzo mocno jest zasypany. Mam nadzieję, że uda nam się pod tą wodą cokolwiek zobaczyć, bo tak jak patrzymy na samą taflę wody, to przejrzystość jest z pół metra.
Jakby to z góry było widać.
Rozmawiałem z człowiekiem, który płynął jeszcze na nim po wojnie.
Być może, że to jest to, bo to jest prawdopodobnie z Gdańska. Holownik parowy, który został zbudowany chyba w 1938 roku i on w Gdańsku jako taki statek przeciwpożarowy robił, potem został zdobyty przez naszych i przez jakiś czas działał w Świnoujściu.
W Gryfii, zdaje się, nie? W Świnoujściu?
No. A być może potem w Gryfii. Masz, super.
<clears throat> On w Gryfii pracował, później został do Loku.
No widzisz. No, pływamy tutaj po jeziorze Dąbskim, jednym z kanałów Jeziora Dąbskiego. Znajdujemy się w miejscu, gdzie pod nami znajduje się zatopiony stary holownik parowy, który tutaj zatonął w latach 60. Jest to poniemiecki holownik. No i będziemy próbowali go w tej chwili znaleźć i zanurkować na nim.
No, trafiliśmy w końcu na wrak. Kotwica zaczepiła się o fragment relingu. No ale nic nie widać. Jest po prostu czarne dno. Latarka nic nie pomaga, muł się unosi. No, warunki są bardzo ciężkie. Bez mocnego światła i umiejętności nurkowych bardzo dobrych, no to tam naprawdę ciężko się poruszać i cokolwiek zrobić.
Udało nam się dotrzeć do wraku holownika parowego, który znajduje się tutaj w kanale jednym na Jeziorze Dąbskim. Wrak jest cały przykryty pokład mułem. Trafiliśmy na jakieś resztki nadbudówek. Tu jest okno ze sterówki. Widoczność wynosiła 0. Na początku może z 20 cm, potem już 0. A więc pomacaliśmy sobie. Miejmy nadzieję, że Na jesieni będzie lepsza przejrzystość, która pozwoli zrobić jakąkolwiek dokumentację.
To co w ogóle za sprzęt wam jest ten udostępniony do kopania?
O, komin.
Czy właśnie do wyjścia.
No, to jest dziura.
Nie, to jest na odbudówkę, nie?
Kamera, dobra, możesz wkładać.
Okej. Chyba możemy tam. I nam chyba uciekł.
Ten, jakbyśmy przenieśli się w drugą stronę.